Cześć kochani, witam Was serdecznie. Tym razem nie z Bartkiem, ale za to z Miltonem. No Milton, tam się popatrz, pokaż się wszystkim. No mną jesteś zainteresowany. No dobrze, więc dzisiaj z Miltonem będziemy omawiać książkę. <laughs> Tak, więc dzisiaj mamy dla Was książkę Mateusza Grzesiaka. I tak właśnie wygląda cały dzień nagrywania <laughs> z Miltonem. No. Dziękuję, panie Miltoński. Dobrze się spisałeś. Mamy już spokój i ciszę, więc możemy się chyba zająć tym, co należy, czyli książką Mateusza Grzesiaka pod tytułem Happy Days, czyli jak się robi szczęście w 100 dni. W tej książce Mateusz Grzesiak pokazuje nam, jak wygląda jego 100 dni szczęścia. Fajna jest jeszcze książka ta, dlatego że po każdym dniu są ćwiczenia. Co robić, żeby właśnie w taki sposób to szczęście w sobie odnajdować. Natomiast zostawiam książkę, bo bardziej chciałabym się zająć moim i waszym szczęściem. Bo moi drodzy, doszłam do takiego wniosku, że my wszyscy bardzo chcemy być szczęśliwi, ale chyba nie do końca wiemy, jak to szczęście, uwaga, uwaga, się robi. Zapracować, tak jak na każdą inną rzecz. I ja zauważyłam u siebie takie dwa aspekty, które szczęście zaczęło mi po prostu dawać. Pierwszym z tych aspektów jest wdzięczność. To znaczy zaczęłam praktykować taką listę, gdzie mam 12 podpunktów i tam mam wypisane rzeczy, które są dla mnie ważne i istotne. I nie ma tam takich podpunktów jak wygranie milion w totolotka, czy kupienie domu, czy też spotkanie gwiazdy, którą zawsze chciałam znać. Nie ma tam takich rzeczy, są tam wypisane codzienne rzeczy, czyli na przykład wdzięczność za to, że mam Miltona, wdzięczność za to, że jestem zdrowa, czy wdzięczność za to, że ciągle mogę się uczyć i rozwijać, a jest to dla mnie bardzo ważne. I dopiero wtedy, kiedy zaczęłam sobie te rzeczy wszystkie wypisywać i do nich wracać, zauważyłam, jak często my pomijamy to swoje szczęście, które już mamy, które jest dookoła nas, na które sobie zapracowaliśmy, o które dbaliśmy. I to właśnie myślę, że jest takie przykre, że my nie zauważamy. I nawet jeśli osiągniemy niesamowicie wielkie sukcesy, to później, gdy osiągamy ten sukces, to jakimś dziwnym sposobem szukamy sobie nowego priorytetu, a to szczęście Z tego sukcesu po prostu zostaje niezauważone, nie jest celebrowane. A myślę, że właśnie tutaj jest ten błąd, bo z najdrobniejszych rzeczy powinniśmy się cieszyć. Już tak naprawdę nieważne, czy cieszymy się z tego, że mamy najnowsze auto, że mamy dużo pieniędzy, czy cieszymy się z tego, że się uczymy, czy cieszymy się z tego, że mamy psa. Ważna jest ta radość i wdzięczność za to, że mamy naprawdę dużo rzeczy przy sobie, już teraz. I zdaję sobie sprawę z tego, że oglądają to też osoby, które są na co dzień bardzo wdzięczne za to, co posiadają. I już teraz Wam tego gratuluję, bo to jest rzadkie w dzisiejszym świecie i jestem pewna tego, co mówię. Ale tak jak już mówiłam, mam jeszcze drugi składnik, który według mnie składa się przynajmniej na moje szczęście. Myślę, że bardzo dużo ludzi, mimo tego, że chce być szczęśliwym, to nie wie, czym dla nich to ich szczęście osobiste jest. Wiedzą, czym szczęście jest dla pana Staszka, dla pani Krystyny, ale nie wiedzą, czym to szczęście jest dla nich samych. Myślę, że bardzo dużo ludzi, społeczeństwo, to co teraz się dzieje, wie, w jaki sposób możemy być szczęśliwi. Na przykład posiadając pieniądze, dom, samochód, masę przyjaciół, męża, dzieci, podróżując i zaliczając różne atrakcje. To właśnie może nam dawać szczęście, wręcz są przekonani, że to da nam szczęście. A później po jakimś czasie, kiedy uda nam się osiągnąć coś, co wydaje się szczęściem według większości ludzi, to czujemy jakąś taką pustkę, niezadowolenie, że to chyba nie o to chodzi. I myślę, że odpowiedź jest po prostu jedna. Odpowiedzią jest to, że to nie jest nasze szczęście, że naszym zadaniem przede wszystkim jest zastanowić się, czym dla nas szczęście osobiście jest. Nie dla naszego sąsiada, mamy, taty, siostry, brata, kuzynki, nauczyciela, kolegi. Nie, nie. Czym osobiście dla nas jest szczęście i co my uważamy za coś, co sprawia nam radość, uśmiech, jest naszym priorytetem. Tutaj też sobie stworzyłam listę. Jest to 7 rzeczy w życiu, do których przykładam bardzo dużą uwagę, które dają mi szczęście. Oczywiście są też takie, które nie dają mi szczęścia, które mnie nudzą, denerwują i staram się je wykonywać w stopniu minimalnym, a maksimum siebie dawać właśnie w te sfery, które bardzo mnie interesują.
Chciałabym Wam polecić, żebyście skupili się na tych dwóch aspektach. Nie mówiłam już o tym, że ludzie są nieszczęśliwi, ponieważ uważają, że ich życie, ich szczęście zależy od innych osób, a to nie jest prawdą. Już ten aspekt w ogóle pominę, ale właśnie skupię się na tej wdzięczności i skupię się na tym poszukiwaniu, czym dla nas jest szczęście. Ja wiem, że niektóre osoby z Was mogłyby powiedzieć, ale ja nie wiem, czym dla mnie jest szczęście, ja to w ogóle nie wiem, czego chcę. No to musisz się dowiedzieć. To jest po prostu jedyna droga. Musisz się dowiedzieć, czym dla Ciebie jest szczęście, co Ci daje radość, co Cię wypełnia i co w tym życiu po prostu chcesz osiągnąć. Nie ktoś inny, tylko Ty osobiście co chcesz osiągnąć. I trzeba sobie chyba stworzyć też taki mur, żeby odbijały się od nas takie rzeczy, które nas nie interesują. Są takie fajne słowa właśnie, że Panie Boże, uchroń mnie od tego, żeby nie interesowały mnie rzeczy, jakby, które mnie nie dotyczą, czy coś w tym stylu. Więc myślę, że to jest właśnie bardzo fajne, żeby od nas odbijały się te rzeczy i żeby zająć się tym, co tak naprawdę jest nasze. Słuchajcie, słyszę, że Milton wraca, więc nie będzie już dalej kręcenia. Ja się z Wami żegnam i serdecznie Wam polecam, żeby zainspirować się właśnie tą książką Mateusza Grzesiaka, bo tutaj są fajne pomysły na to, co i Wam może sprawiać szczęście. Nie musi, ale może czymś właśnie się zainspirujecie. Do zobaczenia. No zaprezentuj, co chciałeś pokazać wszystkim. No pokaż. Pokaż tutaj, do przodu. Przodem się prezentuje, no pokaż, co chciałeś pokazać. Tak? Że kochasz piłeczki, tak? Szczerze mówiąc, to mój pies chyba najlepiej Wam wytłumaczy, czym jest szczęście i jak podchodzić szczęśliwie do życia, ponieważ właśnie ten oto pan Milton cieszy się z wszystkiego. Tak? To jest metoda, Miltonie? To jest metoda? Nie, no po prostu nie wierzę. Patrzcie, co zrobił. Wrzucił piłeczkę do mojej kawy. Smacznego.